Jedziemy! Oliwka, jedziemy! Wyjazd do Maka i na plac zabaw. Porysowana szyba, a to nie szkodzi. Jezu, jak się przestraszyłem. Jedziemy. Oliwka baluje. Brawo!
I przestępcy, reszta dokądś tylko pędzi. Wierzy, że się wszystko samo zmieni. Ja biegam biegle, by mieć swoje i się nie zapędzić. Tak jak dziecko chyba nie zapomnę swojej pieśni, wierz mi.
Oczywiście zatrzymali się do Dino na chwilę dla Oliwki po picie. Co nie, Oliwka?
Oli!
<laughs> I... <laughs> Jesteśmy w galerii. Idziemy na chwilę do wpłatomatu. I lecimy dalej na plac zabaw. O!
Nie można mówić.
Co jest? Nie łapię fokusa. A oczywiście do Maka.
Ojej.
Na chwilkę. Oliwka lody.
Pec lody.
<laughs> No i no i jedziemy na plac zabaw teraz. Już jesteśmy całkiem blisko, a tu miasto Płock. O, jeszcze zakryłem ręką. Co nie, Oli? Już idziemy na plac. Ba. Właśnie jedziemy przez most w Płocku. To jeszcze jest Płock? Nie wiem. Radziwie chyba zaraz będzie. No. O i tam gdzieś na dole jest plac zabaw. Jedziemy. Dojechaliśmy z tego miejsca, to nagrywam, to jest mój samochód. Tutaj woda. I idziemy, Oliwka, na plac, tam za tym pagóreczkiem. Pagóreczkiem może tak nazwać? Można. Idziemy. Dobra, jesteśmy poza pagóreczkiem.
Wolę jaka łodzie.
Kałuże małe i duże. O, tam idziemy.
Tam na plac.
Jest. A ja coś mogę na tu stawiać. Ej, elegancko, nie wiedziałem. Dzień i noc. No dzień, dobra. Pociąg!
Opa!
I gleba.
Uważaj na...
A Lidl i Biedra. Który sklep lepszy? Nie mi to oceniać. <laughs> Biegniemy, Oli, biegniemy!
No, jedziemy do Happy Parku zaraz. Zmieniamy teren, bo jest za zimno. Ale coś tam Oliwka się zawsze pobawi. W ogóle lipa tu jest. Już tu nic nie ma. O, zjeżdżalnia, teraz sobie zjadę. Ej, bez kitu. Dobra, będę zjeżdżał. Zjedziecie ze mną. Uuu. <laughs> Dawaj, Oliwka, do Happy Parku teraz pojedziemy. Jedziemy? <laughs> O! I to jest życie. Widać jak... Jak można, kurde, w ogóle na placu zabaw takie rzeczy pisać? W ogóle, o! To jest chyba najlepsze. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, spierdzielamy do Happy Parku. Jedziemy do Happy Parku! Jesteśmy! Hazard i epilepsja? O nie. Gdzie ona? Ja nie zdążę jej uchwycić. Oli, nie ma już siły, już się zgrzała. Wyłaź stąd! No i wracamy do domu. Krótki to był taki vlog. Jak się bawiliście? Za nami jakiś wypadek, nie wiem, czy widać. Chyba nie widać. No to git. To co? Nara. A, wypadek! Pół! Nie, żartuję. <laughs>
Kotu równo, kotu równo.
O!
Gdy wbija do twojego domu o szóstej rano. Mówisz siema tato, jak było w pracy?